Witam serdecznie, specjalnie do e, widza, który wczoraj skomentował ten e, short, e, w którym pokazywałem turbinę wiatrową e, niepracującą, czyli w trybie off e, w nocy. I o co z tym chodzi? Jest sporo kontrowersji, sporo dezinformacji co do turbin wiatrowych, jakie one są to hałaśliwe. A tutaj na przykład to jest turbina przy parkingu, przy stacji paliw. I co najlepsze, że w nocy, chociaż ona pracuje, to tak i tak i już nawet siedząc w samochodzie, no praktycznie nie słychać. A co nam się wciska? E, ludzie słuchają propagandy, e, bardziej żyją propagandą niż tym, co jest naprawdę. Tak, ta turbina szumi, ale to jest bardziej, jak to ludziom się puszcza tylko ten dźwięk, to jest bardziej, bardziej słychać tylko szum, nie, nie ten potężny hałas. Także tutaj mamy kilka turbin wszędzie i czy jest strasznie? No nie. I tu akurat stoję około dziesięciu metrów od takiej turbiny i czy jest tragedia? No nie ma tragedii. Tragedia to jest dla tych, co, co chcą, żeby to było straszne. Tutaj bardziej słychać e, autostradę, szum wiatru. Czy przy, już tak jak teraz chciało się zrobić, przy trzystu metrach, czy to będzie tragedia? No nie, no na pewno nie. To jest tragedia tylko propagandowa, nie taka tragedia, którą e, ludzie naprawdę odczuwają. Także, a opłacalność? Opłacalność, no jeżeli ktoś potrafi liczyć, taka tu, duża turbina jak tu na przykład jest, to potrafi zasilić od pięciu do dziesięciu e, tysięcy domów rocznie. E, jeżeli choć e, ktoś by zapłacił rachunek sto złotych, a wiadomo, że to wychodzi dużo więcej to teraz przy obecnie, e, przy obecnym ogrzewaniu pompami ciepła, to e, przy ogrzewaniu pompami ciepła to ta turbina potrafi się zwrócić w rok, bo koszt postawienia takiej potężnej, bo to już jest potężna turbina, to jest od dziesięciu do czternastu milionów złotych. To nie, ona się nie zwraca przez kilkanaście lat, tylko przez rok. Czy ludzie w końcu zrozumieją, że, że to bardziej wierzą w propagandę i nieopłacalność tego, to jest kurwa najczystsza energia, jaka może być po elektrowniach jądrowych. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. O tym, co wam się wciska codziennie, nie tylko o turbinach, tylko e, o, o dezinformacji e, rządowej. Piszcie w komentarzach, tak jak już mówiłem, co o tym sądzicie.
Pozdrawiam serdecznie.